Adam Ziemianin, zjazd maturalny. Jadę na zjazd maturalny do Krynicy. Jadę, żeby na chwilę zanurzyć się pod górą parkową w tamtym maju sprzed lat, pięknym i głupim od młodości, a już chorym na dojrzałość. Jadę na zjazd maturalny, niepewny, co sobie powiemy, w co uwierzyliśmy, robiąc dobre miny do złej gry. I jak wtedy najbardziej boję się matematyki, a zwłaszcza rachunków. Odejmowanie jest dosłowne. Pierwszy był Wojtek. Nie ma co się dziwić, że na niego padło, jeden z najlepszych w klasie, więc pewnie tam był potrzebny. Odjechał małym Fiatem. Na przydział mu się trafił i na swe nieszczęście. Iśka mieszkała w Łodzi. Charon ją zaprosił do sierpniowej łódki. Długo się nie broniła. Romek w dzień powszedni nad wyraz był przyziemny, grzebał w samochodach i byle do przodu. Może dlatego od święta chodził po gzymsach. Wódka prostowała skrzydła, lecz ostatni lot był koszący. Hanka w brydża grała, to była jej pasja, nawet za mąż nie wyszła, bo nie było czasu. Ważniejszy był szlemik lub cztery bez atu. Tylko my jeszcze na chwilę jesteśmy trochę maturalni, coraz bardziej zwiewni.